W nocy z 19 na 20 maja 1944 roku samolot Liberator wykonywał operację pod kryptonimem Weller 18. Zrzut wojennych różnych materiałów i cichociemnych zrzut. Jesteśmy w miejscu, w którym tutaj właśnie były wykonywane te zadania.
Zaczynał się, można powiedzieć, rzut.
Tak, zaczynał się. A rozmawiam z panem, panie Janku, dlatego, że los tak sprawił, że u pana w domu rodzinnym odbywała się potem odprawa cichociemnych z żołnierzami Armii Krajowej.
Tak.
Panie Janku, proszę mi powiedzieć, czy pan ma informację, w którym miejscu tutaj dokładnie wylądowali cichociemni? Jeden z nich niestety nie przeżył.
Według wszelkich informacji zrzut się zaczynał bardziej tam w prawą stronę i szedł w kierunku Kowali. Zaczynał się od, można powiedzieć, tak zwana Cielebuga i kolejno był zrzucany, najsampierw był zrzucany sprzęt, a później skakali cichociemni. Prawdopodobnie na końcu skakał w parze z Siło, tylko nazwiska sobie nie przypominam, Serafin. No i oczywiście po przyjęciu i skoczków, zebraniu skoczków i zebraniu materiałów tych wojennych, jednego brakuje. Zaczęto szukać, nie znaleziono. Dość dużo ludzi było, szukało, nie znaleźli. Podjęto decyzję, że dłużej nie szukają, bo świt niedługo. Trzeba odtransportować cichociemnych do nas na placówkę, do domu mojego taty i tam odbywała się odprawa z Gerwazym. Gerwazy mniej więcej rysował, jak ma przebiegać dostarczenie dalsze cichociemnych do Warszawy. W międzyczasie przyszła informacja, że znaleziono cichociemnego. Znaczy jeszcze nie wiedzieli, że to cichociemny, znaleziono człowieka. Znalazł go Ałasa, Antek, Antoni Ałasa,
Kim był pan Antoni Ałasa?
rolnikiem. Szedł, nie wiem, czy na polowanie, czy bo on był też myśliwym, ale czy wtedy był już myśliwym, to nie wiem, ale szedł w każdym bądź razie rano, miedzo. Ta miedza to tak zwana miedza skoka. No i znalazł ciało Serafina.
Czyli to gdzieś tutaj, tak?
Tu gdzieś około 40 metrów w tym kierunku, co pokazuję, w stronę tamtego drzewa.
A skąd pan wie, że to było mniej więcej 40-50 metrów w stronę tamtego drzewa?
Niedaleko mamy pole i dość często z tatą jeździliśmy, jeszcze wtedy to wozem. No i tata mi pokazywał, patrz, w tym miejscu leżał Serafin.
No i z tego względu, bo tata dokładnie był, bo no tak prawdę powiedziawszy, to był takim bliskim współpracownikiem Jana Zawadzkiego, a jego brat był adiutantem Zawadzkiego. Także te informacje są dokładne. Co się dalej działo? Ałasa wrócił na wieś, komuś tam powiedział, chyba sąsiadowi drugiemu, przyszli we dwóch. No i wtedy stwierdzili, że to musi być ktoś powiązany z partyzantką. Dali znać, nie wiem dokładnie komu, ale w każdym bądź razie informacja dotarła do Zawadzkiego u nas w domu. Zawadzki wysłał grupę celem ukrycia ciała. Ta grupa się zjawiła.
Czyli, przepraszam, czyli od razu było wiadomo, że nie żyje ta osoba, która została odnaleziona.
Tak, nie żyje. Jeszcze wracając do tego, nie żyje. W miejscu, gdzie upadł, to jeszcze żył, bo grzebał rękami ziemię. Były ślady grzebania ziemi. No i ta grupa przyszła, wzięła Serafina i złożyła go tutaj na tej polance, przykryła gałęziami, liśćmi.
Kamera pokaże.
Ta polanka gdzieś 15 metrów od nas. W tej chwili to zarośnięta, ona kiedy jeszcze jak z tatą jeździliśmy, to była polanka. Nie wiadomo, że też były drzewa tam od strony rowu, bo tu parów jest taki duży. No i oczywiście zabrano gotówkę, bo była informacja, że trzeba zabrać, bo w pasie ma dolary i nie wiem, czy miał pieniądze, banknoty, czy nie, ale wiem, że dwudziestki miał zaszyte w pasie. Ten pas się rozerwał. Przyniesiono te dolary, cichociemni zaczęli liczyć, brakowało ileś sztuk. No to znowu wysłali, żeby szukali. Przyszli szukać, nie wiem, czy znaleźli coś, czy nic, tego dokładnie nie wiem, ale udali się do Ałasy. Zginęły dolary. Oddaj dolary, bo ty znalazłeś. Ałasa mówi, ja nie brałem. No to oni, jak nie brałeś, a przecież nie ma dolarów. Ty znalazłeś. Kto jeszcze był? Walasek, a jeszcze nie powiedział. Kto z tobą był? No ja byłem. Pod ścianę go wzięli stodołę, karabiny ustawili. Mów, bo za chwilę będziesz rozwalony. Nie? No i on powiedział, że ja nie brałem, znaczy ja nie byłem sam, był jeszcze Walasek i jeszcze ktoś, skowali ktoś. No i część tych dolarów odzyskano, ale nadal dolarów brakowało.
Czyli okazało się, że tych dwóch pozostałych, którzy byli, to oni wzięli te dolary.
Jednak wzięli. Jednak wzięli te dolary. I co ciekawego, dwóch albo trzech świnek brakowało, nie? Bo to 20-dolarówki.
I dobrze, że ci dość rozsądni byli, bo mogli zrobić gorzej. Wiadomo, brakuje na złodzieju, nie było litości. No ale wszystko skończyło się dobrze i wracając do tych 20-dolarówek, podstawki zbierali truskawki i jedna z córek znalazła tą 20-dolarówkę. W tym miejscu właśnie, gdzie było w ziemi. Prawdopodobnie on mógł zakopać, zasypać rękami, jak grzebał tę ziemię. Później przyszli z wykrywaczem, to nie tak dawno, szukać i też znaleźli następną 20-dolarówkę i chyba to były wszystkie odnalezione. Nie? Ale tego też już dokładnie nie pamiętam. Co się dzieje dalej? Jak powiedziałem,
Panie Janku, czy ja dobrze rozumiem, że niedawno, to znaczy w ostatnich latach została odnaleziona ta 20-dolarówka?
ja wiem, z 15 lat temu, 20, nie, ta wykrywaczem to może z 10 lat temu. Ja próbowałem dojść do niej, ale sprzedali jakiemuś tam w Puławach złotnikowi czy komuś i ślad zaginął. Także nie ma.
A czy wiemy, co było <clears throat> w pojemnikach zrzutowych tutaj na tym zrzutowisku zrzucone?
No, broń była.
Mhm.
Była broń. Była broń strzelecka, były piaty. No nie wiem, co było, czy były do tych piatów, pewnie też były ładunki. Także kilka wozów było załadowanych i od razu Zawadzki rozdysponował na poszczególne placówki i wozy odjechały, jak najszybciej miały odjechać.
Znaczy wozy konne, furmanki.
Konne, tak, wozy, furmanki konne. Nie wiem ile, ale no, sporo było tych furmanek. A ciekawa rzecz, jeszcze wspomnę, Cielebuga, tam nasze pole po drugiej stronie, w wysokim,
To znaczy tutaj za tymi drzewami?
ile 300 metrów stąd, za tymi drzewami, w czasie wojny przy pomocy kolejarzy odczepiono wagon, który jechał na wschód, wagon moździerzy, doprowadzono go, kolejarze doprowadzili go do wysokiego koła i z wysokiego koła furmankami przewieźli na nasze pole.
Mhm.
Tam już był dół wykopany, złożyli, zasypali, tata rano pojechał, bo to w ziemniakach było, obredlił ziemniaki, śladu nie było. Przetrwało to wojnę, nie zostały użyte, częściowo może tam były gdzieś, nie wiem, czy na wyprawę w Góry Świętokrzyskie nie było wzięte, ale tego dokładnie nie wiem. Przetrwały po wojnie, były wysadzone przez saperów. Także takie o, <laughs> dygresja jeszcze do tego. A jeszcze wracając
Dobrze, ja jeszcze mam pytanie, a co ze śladami po tym, jak skoczyli? To znaczy, co z ich kombinezonami, co z
spadochronami. Nie wiem dokładnie, co z tym się stało, ale wiem, że jeden spadochron w Opatkowicach był i jak nieraz widziałem, znaczy kiedyś tam widziałem, jak przyjechał młócić zboże, to wyłożył przyczepkę tym spadochronem i zboże sypał do tego.
spadochronami, tak.
Jak próbowałem tam coś z nim rozmawiać, już nie pamiętam, jak to było i o czym, ale no właśnie mówi, że to jest ten spadochron.
Jasne.
Część spadochronu. Co jeszcze więcej? No chyba tu na tym miejscu to tyle, nie?
Tak, czyli jeszcze ciało, jak zostało tutaj przełożone, to długo tutaj leżało?
To. Leżało prawdopodobnie do następnej nocy. Tata pojechał do Gniewoszowa po trumnę. Zostało zapakowane do trumny i w nocy pochowane na cmentarzu w Wysokim Kole. W obecności księdza z obstawą, także
Czyli też furmanką podejrzewam, żeście stąd zabrali?
pewnie tak, furmanko, no bo jak inaczej.
Mhm. Czy tata panu wspominał o tym, jak była oznaczona linia zrzutu?
Przyszykowane były ogniska, jak usłyszano Liberatora, tak zostały podpalone i ogniska oznaczały kierunek zrzutu.
Ile było tych ognisk?
Nie wiem tego. Nie wiem, w każdym bądź razie na pewno sporo było, żeby tę trasę wyznaczyć.
Czyli najpierw dokonano zrzutu materiałów wojennych i potem Liberator zrobił jakiś krąg.
Tak. Robił chyba kilka krągów. Kilka krągów, nie wiem, czy do zrzutu broni też wykonywał kilka kręgów, ale na pewno wykonywał łącznie z rzutem cichociemnych, wykonywał kilka kręgów. A więc robił nawrót i znów kierunek zrzutu, widząc ogniska, było zrzucane. Pojemniki były, tata opowiadał, były z fosforem i jak szukali, to się świeciły i odnajdywali w nocy te pojemniki.
Panie Janku, szkoła podstawowa w Opatkowicach i przed nią na terenie szkoły pomnik upamiętniający to wydarzenie. Kto był inicjatorem powstania tego pomnika?
Pierwszym inicjatorem to był Sławomir Snopek z Wąwolnicy. On do mnie dotarł z sekretarzem gminy Puławy i w domu, panią wnuk prawdopodobnie, w domu zaczęliśmy na ten temat rozmawiać, jak to by należało zrobić. Wersje były początkowo takie, jakie miejsce? Czy miejsce zrzutu, czy przy drodze tutaj głównej, ale jednak tę wersję odrzuciliśmy. Ma być przy szkole. Szkoła będzie się tym opiekowała i zawsze to będzie i w miejscu, gdzie ludzie przebywają, przejeżdżają, będzie to widoczne. I decyzja została podjęta, zaplanowaliśmy tu. Wersja jeszcze była tam przez wójta, żeby tam na placu zabaw robić. Mieszkańcy zbluzgali tu wójta, jak nie wiem, co on sobie myśli. Wójt mnie zwyzywał, że, bo ja już tu zacząłem budować, że prawo budowlane połamałem, że więzienie mi za to grozi. <laughs> Tak, ale ja miałem świadków i mówię, panie wójcie, są świadkowie, jak ustalaliśmy. Przecież pan był tu i ustaliliśmy, że tu ma być. Panie wójcie, czy tu ma być? 3 razy go się pytałem, za trzecim razem powiedział tak. No i zaczęliśmy budowę.
Czasu mieliśmy bardzo mało, bo w niedzielę miały być uroczystości, a czwartek był dopiero chyba fundament zalany. Następnie na fundamencie kamień osadzony, znów zalany kamień i przywieziona płyta, robiona gdzieś tam koło Kurowa i osadzona została płyta. I nie wiem dokładnie którego maja 2014 roku w niedzielę odbyły się tu uroczystości.
Czy byli obecni wtedy żołnierze jednostki wojskowej GROM?
Nie byli wtedy obecni, jeszcze zbyt mała informacja na temat tego była i no było to raczej w takim tu grupie ludzi związanych z gminą, ze strażą. Muszę wspomnieć też, jak było robione, że straż, ochotnicza straż pożarna dużo pomagała, między innymi Kurpiel Paweł dużo pomagał, on tego kamienia tu ładował, po płytę jeździliśmy razem z nim do Kurowa.
To jak doszło do tego, że przyszedł taki moment, kiedy tutaj oficjalnie jednostka się pojawiła?
Nie wiem, w którym roku jednostka się pojawiła, na pewno to było przed pandemią, a więc próbowałem ze zdjęć wyszukać, ale nie szukałem wczoraj gromu, tylko szukałem innych rzeczy, które no, chciałem w razie czego powiedzieć o nich, nie? Lub pokazać, bo mam bardzo duży, z wszystkich uroczystości ja robiłem zdjęcia i z tych uroczystości są zdjęcia porobione i w moich zbiorach się znajdują. Także żołnierze gromu na pewno wiem, że to byli dwaj żołnierze, jeden w stopniu, o ile sobie dobrze przypominam, bo to lata lecą, w stopniu podporucznika, a drugi w stopniu kapitana prawdopodobnie. Na zdjęciach gdzieś powinni być, jak mówię. No i później ta informacja się zaczęła rozchodzić coraz częściej. I wracając może do najbliższego roku, 24, zaczęło się tym opiekować dowództwo Wojsk Lotniczych w Dęblinie. Przysłali kompanię honorową, tu stali. Między innymi wystawę zrobili tu cichociemnych. Na tym płocie była wystawa, też tam zdjęcia trochę porobiłem, nawet w telefonie mam chyba jeszcze, tak, mam ich. No i te uroczystości trwają co roku z przerwą na pandemię.
Czy w szkole rozmawia się na temat historii związanych z cichociemnymi?
Może powiem tak, przy każdym święcie, przy tej uroczystości szkoła wykonuje przedstawienie, wspaniałe przedstawienie, warto to obejrzeć i myślę, że tak będzie dalej. Tu wspiera bardzo dokładnie Dariusz Kosmowski, który jest takim muzykiem i muzycznie oprawę daje do tych uroczystości. No i opieka dyrekcji szkoły też nad tym miejscem trwa od lat i jest to wspaniale organizowane według mnie. Kto wie, czy coraz większych kręgów nie zatacza.
Tak jak wraca pan myślami sobie do opowieści pana taty na temat zrzutu cichociemnych, tej historii tutaj w okolicach Opatkowic i spojrzał pan, patrzy pan, czyta pan o obecnych żołnierzach jednostki wojskowej GROM, to co panu przychodzi na myśl?
Na myśl mi przychodzą przede wszystkim umiejętności jednej i drugiej jednostki, czy cichociemnych, czy żołnierzy Gromu. Cichociemni byli wyjątkowo szkoleni w Anglii. Byli to żołnierze, którzy z dużej ilości wybierano tylko odpowiednie, nie wszyscy się kwalifikowali. Wybierano tych najlepszych i tych najlepszych właśnie przysyłano do Polski, żeby sprawdzili się już w warunkach wojny. Grom oczywiście słyszy się o tym, że jest to jednostka niesamowicie wyszkolona, a więc sprawna bojowo, na którą można liczyć. Dobrze by było, żeby była jak najliczniejsza, bo nam potrzeba dobrych żołnierzy, bo sytuacja Polski zawsze była trudna, teraz też jest bardzo trudna i potrzeba nam dobrych żołnierzy z dobrym uzbrojeniem, no i dużo tych żołnierzy. I dużo tych żołnierzy, wyszkolonych dobrze.
Dobrze wyszkolonych.
W tym miejscu został pochowany Jan Serafin w 1944 roku i początkowo był to tylko grób, strojony tylko normalnie, tak jak każdy grób, pomnika nie było.
Po zrzucie cichociemni zostali przetransportowani do pana rodzinnego domu, do pana rodziców.
Tak.
Ten dom mieścił się w tym miejscu.
W tym miejscu, co w tej chwili ten stoi, ale został spalony w 1944 roku, bo Niemcy znaleźli w stodole maszyny, które miały posłużyć do budowy fabryki w wysokim kole broni. Z chwilą, gdy to znaleźli w zemście, wiadomo, że rodzice byli wysiedleni, znaczy tata i jego rodzice wysiedleni, tata już nie żył, mama i siostry. I nie szukali, tylko spalili wszystko, tak że nic nie zostało. Jak wrócili rodzice, to mieszkali w bunkrze, bo nie mieli gdzie mieszkać. I po przyjściu, tak jak było mówione, cichociemnych tu przyprowadzono i tu odbyła się odprawa zorganizowana przez Jana Zawadzkiego, pseudonim Gerwazy, dowódcę tego rejonu. I w tym domu odbywała się odprawa.
Nad mapami
Gerwazy, przepraszam, Gerwazy tutaj mieszkał gdzieś niedaleko, tak?
Gerwazy, jak ta sosna jest i tam widać tylko kawałek czerwonego daszku nad tym domem.
Kamera pokaże. Mhm.
Tam mieszkał Gerwazy. Też został jego dom spalony. No i ustalano, jak dalej ma przebiegać transport ich do Warszawy. Transport był ustalony, była dana przewodniczka, do Bąkowca dojechali, w Bąkowcu wsiedli w pociąg i pociągiem do Warszawy. W Garwolinie czy gdzieś musieli wysiadać, bo Niemcy jakoś obławę robili na pociąg. Informacja od konduktorów była. No i szczęśliwie jakoś dotarli za którymś tam gdzieś razem, nie? Także tu odbywała się w 1944 roku po tej tragicznej, można powiedzieć, rzucie odprawa tych pozostałych 5 cichociemnych.
Czy tata panu opowiadał szczegóły, jak wyglądała ta odprawa?
Opowiadał. <laughs> Nie wszystko pamiętam. Wiem, że na mapie, na stole była rozłożona mapa i na mapie pokazywał wszystko Gerwazy. Z dowódcą tej grupy cichociemnych, też kapitan Siła chyba pseudonim miał, i oni głównie opracowali. A tata w tym czasie przy przypiecku siedział z najmłodszym cichociemnym i rozmawiali. Także takie opowieści są z tego okresu mojego taty.
A długo trwała ta odprawa?
Trudno mi powiedzieć, nie wiem. Pewnie trwała, bo jest taka sprawa, po odprawie rozlokowano cichociemnych do odpoczynku, do snu, nie wiem po jakich placówkach, wiadomo, że to wszystko było robione po kryjomu, cicho, bez rozgłosu. Także nie wiem, no ale później byli, jak mówię, pomoc udzielona do dotarcia do Warszawy. Łączniczka, która ich prowadziła, można powiedzieć, ona znała Warszawę i do samej Warszawy ich prowadziła, a ta łączniczka się nazywała, kolega mój, zapomniałem już. Zapomniałem, trudno mi powiedzieć w tej chwili, jak ona się nazywała. Nie, ale tak jak mówię, tak było.
Tak sobie myślę, słuchając pana, że pan żyje tą historią cały czas.
<laughs> Ja wiem, czy żyje, no. Wiadomo, że to były przejścia mojego taty. Przejścia z okresu wojny tata miał barwne, a szczególnie później tragiczne po wojnie, gdy siedział na UB w Kozienicach, był nękany i po 9 miesiącach, najpierw był ileś tam miesięcy na UB, a później był do więzienia w Radomiu wysłany i między innymi coś takiego. Człowiek, który skończył 4 klasy szkoły podstawowej, Bo chodził do szkoły na boso i nauczycielki mu zwracały uwagę i w związku z tym zaczął się wstydzić i nie poszedł do szkoły. Przestał chodzić, skończył tylko 4 klasy szkoły podstawowej, a wiedzę historyczną miał bardzo dużo i co ciekawego, w więzieniu w Radomiu był student z Litwy, który na pamięć znał całego pana Tadeusza. I mój tata, jakoś pamięcią chyba dość dobrze obdarzony, on 3 pierwsze księgi znał Tadeusza na pamięć i z każdej księgi jakieś urywki. To mu zostało z więzienia i z UB, znaczy już z więzienia, bo na UB to było strasznie, jak wrócił z więzienia i listonosz poprowadził mojego tatę do mojej mamy, oni wtedy jeszcze byli narzeczeństwem, no i wszedł do domu i mówi, a teraz chciałem wam przedstawić mojego kolegę. Wszyscy patrzyli, nie wiedzieli, nie poznali. Jak odezwał się, poznali po głosie. Tak był zmarnowany. Ale to, co opowiadał, co się działo w Kozienicach na UB, tamte sale przesłuchań to we krwi były. To było coś strasznego. Miałem okazję z jednym z takich, z synem jednego katów mojego taty pracować. W jednej firmie. No cóż, no <laughs> co on winien? Nic nie winien, ale jak mówię, miałem okazję z nim pracować.
Rozmawialiście o tym? Powiedział pan mu, skąd pan wie?
Nie, nie rozmawiałem. Nie rozmawiałem. Nazywał się Kowalski. Jeszcze może powiem coś takiego, że oprócz tych katów był taki pan Stasio, który był wartownikiem i wartę nieraz trzymał, to nieraz płakał, łzy mu leciały nad ich losem. Byli i tacy. Byli tacy, że przychodzili do mojego taty jeszcze chyba przed pobytem w UB, bo poszedł tata w 50 chyba roku na UB. Przed pobytem na UB, z UB przychodzili i wiedzieli, że ojciec jest z organizacji, tej powojennej jeszcze, nie AK, tylko powojennej, i prosili o kontakt z grupą. Tata wstrzymywał się długo, ale nawiązał później kontakty i gdy była planowana jakaś walka, dał możliwość skontaktowania się z tą grupą. Jeden z nich zginął od razu w czasie pierwszej potyczki, a z drugim to nie wiem. Też był włączony do grupy. Co się stało, nie wiem.
Panie Janku, bardzo panu dziękuję za to spotkanie, za ten czas poświęcony i przede wszystkim za tą historię. Dzięki takim ludziom jak pan Ta historia nie zostaje zapomniana.
Może i tak.
Bardzo panu dziękuję.
Oby tak było.
Jeśli podobała wam się historia, którą opowiedział nam pan Jan Majcher z Opatkowic, to subskrybujcie nasz kanał i łapka w górę. Dziękuję bardzo, żeście obejrzeli.